Dzień dobry, widzowie Weazel News. Rozpoczynamy nasz program od dwóch niezwykle istotnych wydarzeń, które wstrząsnęły San Andreas. Pierwsza informacja dotyczy tragicznego wypadku drogowego na Grapeseed Avenue. Jak wynika z wstępnych ustaleń policji, kierowca, którego stan trzeźwości wskazywał na ponad trzy promile alkoholu we krwi, stracił panowanie nad pojazdem. Został aresztowany i przewieziony do aresztu. Szczegółowe okoliczności wypadku są wciąż badane. Przechodzimy teraz do znacznie bardziej niepokojącej sprawy. Śledztwo w sprawie tajemniczego zabójcy, znanego jako Exodus, nabiera tempa. Ten samobieżny oczyszczacz, jak określają go mieszkańcy, najprawdopodobniej dokonał kolejnych morderstw. Na platformie Lifeo pojawiły się nowe, przerażające wpisy przypisywane Exodusowi. Cytuję: grzesznicy zostaną odesłani do piekieł, by Bóg nie zmiłował się nad ich duszami za życia. Te makabryczne słowa, wraz z rosnącą liczbą ofiar, budzą ogromny niepokój w całym stanie. Sprawa jest niezwykle poważna i wymaga natychmiastowego działania organów ścigania. To na razie wszystko, co możemy Państwu przekazać na temat tych dwóch spraw. Śledzimy na bieżąco rozwój wydarzeń i będziemy informować o kolejnych ustaleniach.